Cześć! Zapewne wiele razy zastanawialiście się, czym obsadzić granice swojej działki. No to ja Wam dzisiaj spróbuję podpowiedzieć. Jeden z najszybciej rosnących żywopłotów to nie tuja, ta po prawej stronie, ale tutaj mój żywopłot po lewej stronie. Zobaczcie, tutaj nie da się przedrzeć tą uliczką i będę musiał dzisiaj popracować, aby tutaj można było przejść. Oczywiście na połowę z sąsiadem, ponieważ on również powinien tutaj przyciąć swoje tuje. Ale pytacie, jaki to żywopłot? No to odpowiadam. Jest to bardzo szybko przyrastający żywopłot ze śnieguliczki. A ja będę go dzisiaj ciął. Pokażę Wam może ten żywopłot ze śnieguliczki z różnych perspektyw. Tutaj od strony południowo-zachodniej. W tym miejscu przyrosło mu się chyba najbardziej, szczególnie szybko rośnie początkiem wiosny i ciężko za nim nadążać. Tutaj miejsce, gdzie jest zazwyczaj cień, ale widać, że również sobie świetnie radzi. No i jeszcze jedna perspektywa, ta od strony mojej działki. Widać, że nieźle się rozrósł. Ja Wam kiedyś pokazywałem, jak przycinam ten żywopłot, z tym, że nie był on jeszcze zielony. No to rozpoczynam przycinanie. Oczywiście od góry. Naprawdę tnie się go wspaniale. Wystarczą takie fajne, naostrzone nożyce do żywopłotów i można czerpać przyjemność z jego przycinania.
Góra już przycięta, zresztą zobaczcie sami. No, może tutaj jeden odstaje, ale zaraz go ciachnę. No, także myślę, że całkiem fajnie górę udało się obciąć. No i teraz jeszcze boczki, bo zobaczcie, na boki również fajnie się rozrasta ten żywopłot ze śnieguliczki. Równanie boczków również jest bardzo przyjemne, ponieważ te młode pędy bardzo łatwo poddają się ostrzom nożyc. Jest to bardzo przyjemne zajęcie. Można się zrelaksować nawet w niedzielę. Jeśli jesteście ciekawi, w jaki sposób zrobić sobie taki żywopłot, no to już podpowiadam. Otóż ja znalazłem taki dosyć spory, dziko rosnący krzew śnieguliczki. No i postanowiłem wykopać bryłę. Okazało się, że z tej bryły można pozyskać sporo sadzonek, takich właśnie na żywopłot. Wystarczy je tylko podzielić, posadzić, no i można cieszyć się własnym żywopłotem, który właśnie przyciąłem do końca. Ostatnie cięcie boczków, no i gotowe. Teraz jeszcze tylko pozostał bałagan. Bałaganu jest trochę, ale zobaczcie, kosteczka ze śnieguliczki pięknie przycięta. Uwierzcie mi, że za dwa miesiące ona będzie wyglądała podobnie jak na początku filmu. No i to Wam zobrazuję, jak szybko rośnie ten żywopłot. Szczególnie na początku wiosny, no potem już troszkę zwalnia, ale nadal te przyrosty są bardzo spore. Byłoby idealnie, gdyby to się wszystko jeszcze samo posprzątało. No ale niestety nie ma tak łatwo i trzeba samemu pozamiatać, a co za tym idzie, pozbyć się tego całego materiału. Ale muszę Wam powiedzieć, że śnieguliczka to bardzo przyjazna roślina, miododajna, bardzo Pożyteczna dla owadów latających oraz ptaszków, które kiedy roślina zakwitnie i wyda owoce, pewnie kojarzycie takie białe kuleczki, no to ptaszki, szczególnie drozdy, żywią się tymi właśnie kuleczkami. Jedynie należy uważać, jeśli mamy dzieci, aby dzieci nie zjadały tych kulek, bo często mogą kojarzyć się im z owocami. Te kulki są trujące. Ale co zrobić z takim materiałem? Spokojnie można go wrzucić do kompostownika. Zaraz to zrobię. Ja w moim kompostowniku stosuję takie przekładki. Czasem trawa, czasem inna materia organiczna, a czasem właśnie takie obcięte gałązki z liśćmi. One świetnie się przekompostują i będą stanowiły urozmaiconą materię pod przyszły kompost. Jak widzieliście po cięciu, jest tego dosyć sporo, także kilka koszyków jeszcze będę musiał tutaj przynieść do tej mojej skrzyni kompostowej. No dobrze, pokażę Wam, jak to wygląda teraz w środku. Trzeba sobie to oczywiście tak troszkę wyrównać, żeby tu nie było takiej górki. No i taka fajna zielona materia zaraz ulegnie rozkładowi i zrobi się z tego czarne złoto. A Wy zobaczcie, jak mój żywopłot ze śnieguliczki wygląda już po cięciu i sprzątaniu. Jak widać, nie trzeba tutaj używać żadnych sznureczków, można ciąć od ręki, no i w miarę udaje się uzyskać taki oto pożądany kształt kosteczki. Ja jestem bardzo zadowolony, szczególnie dlatego, że udało mi się tutaj udrożnić tą ścieżkę po prawej stronie. Można tam teraz swobodnie sobie przejść. Zobaczcie, ile miejsca. Dziękuję ślicznie za obejrzenie i mam nadzieję, że przekonałem Was do żywopłotu ze śnieguliczki. Cześć!